Jeżeli tutaj trafiłeś, najpewniej masz problem ze zdobyciem swojej pierwszej ascendancji, albo może co bardziej prawdopodobne swojej trzeciej ascendancji, w sensie, że wiecie, punktu piątego oraz szóstego, i chciałbyś się dowiedzieć jak najwięcej o Trial of Sekhemas lub tak zwanym Sanctum, abyś mógł w końcu je bezpiecznie zrobić i zdobyć swoje wymarzone punkty do ascendancji. Tak więc witam cię bardzo serdecznie, ja jestem Darthian i ten filmik będzie kompletnym, pełnym poradnikiem, czym tak naprawdę jest Trial of Sekhemas lub tak zwane Sanctum, na co powinieneś zwrócić tak naprawdę najbardziej uwagę i z czym w ogóle to się wszystko je. I uprzedzając niektóre pytania, czy pojawi się podobny filmik na temat Ultimatum, raczej nie, z dwóch powodów. Po pierwsze, ja Ultimatum zrobiłem raz i wydaje mi się, że trzeba je zrobić do czwartej ascendancji, ale nie wiem, co się będzie działo w czwartej ascendancji, ale mimo wszystko mam wrażenie, że Ultimatum koncepcyjnie jest dużo prostsze od Trial of Sekhemas i nie ma tam tylu zawiłości, natomiast w Sanctum faktycznie jest dużo rzeczy, na które trzeba zwrócić uwagę, na które dużo osób nie zwraca do końca uwagi i może których nawet nie do końca jest świadomych. Trial of Sekhemas wydaje mi się ciekawszym konceptem do poruszenia i wydaje mi się, że faktycznie jest to coś, co może powodować ludziom o wiele więcej komplikacji i o wiele więcej problemów niż takie ultimatum, gdzie no po prostu nie macie aż takiego pola do popisu, jeżeli chodzi o to, w jaki sposób możecie ingerować w to, co się faktycznie dzieje podczas ultimatum. Dodatkowo z góry powiem, że nie będę tutaj objaśniał, w jaki sposób zabijać bossów w Sanctum, ponieważ uważam, że akurat odkrywanie bossów jest czymś, co szczególnie Path of Exile 2 sprawia mega dużo przyjemności, mega dużo radości i nawet w poradniku, no nie chciałbym po prostu wam tego odbierać i spoilować pewnych rzeczy. W tym poradniku po prostu nauczcie się wszystkich mechanik i jak je jak najlepiej wykorzystywać, żeby wasz run po Sanctum był jak najlepszy, ale no nie będę tutaj jakby tłumaczył i prowadził za rączkę tego, co musicie dokładnie robić na bossach, żeby ich pokonać. A teraz już nie przedłużając, przejdźmy do rzeczy. Może tylko wspomnę jedną rzecz, bo może niektórzy się dziwią, którzy grają w PoE 2, a nie grali w jedynkę, dlaczego niektórzy mówią na Trial of Sekhemas Sanctum. Jest to po prostu nazwa tej mechaniki, jaką nosiła w PoE 1, zanim została przeniesiona do PoE 2 i zrobiono z niej ascendancji Triala. Zacznijmy na samym początku od tego, chociaż podejrzewam, że większość z was to wie, ale takie szybkie przypomnienie, żebyśmy chociaż stali na tym samym poziomie ze wszystkimi, czym w ogóle jest Sanctum. Sanctum jest to właśnie jedna z dwóch aktualnie dostępnych metod na ascendancję i Sanctum polega na tym, że wchodzicie do takiego labiryntu, gdzie musicie wybierać różnego rodzaju pokoje, musicie wybierać trasę, którą przebędziecie, żeby dojść finalnie do bossa. Macie tam 5 różnych rodzajów pokoi, które też sobie dokładnie omówimy. I musicie mieć zawsze na uwadze to, że ukończenie danego pokoju daje wam pewnego rodzaju nagrodę, na którą też czasami warto jest zwracać uwagę. I przy okazji trzeba uważać na to, ponieważ często kończenie pewnych pokoi daje wam debuffy trwałe, trwające po prostu cały run, więc musicie zwracać uwagę na to, z jakimi debuffami sobie jesteście w stanie poradzić, a których musicie totalnie unikać. Więc jest to taki troszeczkę, nawet niektórzy mówią, roguelike'owy tryb, gdzie po prostu wybieracie swoją ścieżkę, na którą no nie zawsze macie deterministyczny wpływ, jest tam dużo RNG I po prostu musicie ukończyć taki labiryncik, żeby zabić bossa i następnie zdobyć swoją ascendancję. Głównym haczykiem Sanctum jest to, że nie możecie po prostu przeżyć, ponieważ w Sanctum macie coś takiego jak honor i za każdym razem, kiedy jakiś przeciwnik was uderzy, to tracicie trochę tego honoru i w momencie, kiedy honor spadnie do zera, to po prostu wasz run się kończy. Przegrywacie go. Tak można, myślę, podsumować na szybko Sanctum. Teraz natomiast chciałbym zanurkować dość głębiej w te mechaniki i wytłumaczyć wam dokładnie, na co musicie zwrócić uwagę i o ile nie jest to może jakoś super istotne, kiedy robicie po raz pierwszy Sanctum, żeby w ogóle zdobyć swoją ascendancję, ponieważ ten run jest dość łatwy, trzeba przyznać. Tak kiedy na przykład będziecie chcieli zrobić piąty i szósty punkt waszej ascendacji, gdzie musicie przebiec przez 3 poziomy tak naprawdę Sanctum, zabić 3 bossów, no to robi się to już troszeczkę nieco bardziej skomplikowane. Więc zacznijmy może od tego, czym w ogóle jest honor, bo mimo wszystko dużo osób nie zdaje sobie z tego sprawy. Znaczy, wiecie, czym jest honor. Jest to jakaś liczba, jakaś umowna wartość, która jeżeli spadnie do zera, no to po prostu przegrywacie run. Ale skąd tak naprawdę bierze się honor? Honor jest wyliczony na podstawie waszego HP oraz Energy Shielda. Im więcej macie HP oraz im więcej macie Energy Shielda, tym więcej będziecie mieli honoru. I ktoś może powiedzieć, że kurczę, to chyba nie brzmi trochę sprawiedliwie, to trochę brzmi nie fair. Bo co jeżeli ja gram postacią na przykład pod Evasion i w sumie to nie mam w ogóle Energy Shielda? No i to się tak troszeczkę jednak mimo wszystko w miarę balansuje, no bo jednak jeżeli masz Evasion, no to jest szansa, że unikniesz ataków, kiedy cię przeciwnicy będą atakować. A skoro unikasz ataku, kiedy cię przeciwnicy atakują, no to również unikasz stracenia honoru. Jedyna rzecz, której nie jestem pewien, powiem wam szczerze pewien, to jest to, jak to działa z blokiem. Czy zablokowany atak również sprawia, że nie otrzymujecie honoru? Mam nadzieję, że tak, bo to jest logiczne. Ale ogólnie, jeżeli ktoś się zastanawiał, dlaczego raz mam tyle honoru, raz mam tyle honoru, czy to jest zależne od levelu, czy od czegoś, a dlaczego mój kolega, który gra innym buildem, ma więcej honoru niż ja, mimo że mamy ten sam level, to właśnie wynika to z tego. Nie wiem, czy honor to jest jakby bezpośrednio HP plus Energy Shield równa się honor, czy to jest HP plus Energy Shield i potem jeszcze są jakieś małe kalkulacje, jakieś małe mnożniki, żeby otrzymać honor, no ale ogólnie bazą jest właśnie ilość waszego HP oraz Energy Shielda. Warto też przy okazji honoru powiedzieć, że wraz z patchem, który wszedł dzisiaj, została wprowadzona zmiana, że im bliżej jesteśmy jakiegoś przeciwnika, tym mniej obrażeń do honoru on nam daje. I maksymalnie jest to aż o 35% mniej obrażeń od honoru. Oczywiście to nie znaczy, że jako summonerzy macie nagle wchodzić i bić swoich przeciwników z melee range'a, bo jeżeli dostaniecie od niego, no to będziecie mieli mniej tego honoru, no bo jednak ta odległość pozwala na troszeczkę lepsze unikanie niektórych ataków odległościowych. Nie mówiąc o tym, że no z ręki to was po prostu nie uderzą, to jest głównie zmiana dla melee klas, które no faktycznie miały nieco gorsze warunki do ukończenia triala niż klasy zasięgowe. Jeżeli już natomiast omówiliśmy honor i z grubsza wiemy, czym jest honor, to może warto wspomnieć o relikach, ponieważ kiedy włożycie monetę, która dropi z dżina, jest to powiedzmy wejściówka na Trial of Sekhemas i w ogóle też taka ciekawostka, żeby chociażby zdobyć piąty i szósty punkt ascendancji, no to musicie mieć przynajmniej wejściówkę na level 60, która Każe wam ukończyć 3 poziomy Sanctum i wtedy właśnie możecie zdobyć swoje punkty ascendancji. Tak więc na przykład na tym filmiku, z którego będziecie widzieć przebitki, ja tutaj właśnie próbowałem zrobić moją trzecią ascendancję, nazwijmy to, i właśnie jest to level 62 i 3 poziomy mam do ukończenia. I kiedy włożycie monetę, to kiedy pierwszy raz robicie Sanctum, to zauważycie, że macie tam miejsce na reliki. Ale nie macie tych relików i nie jest to nic dziwnego, ponieważ reliki dropią w trakcie robienia Sanctum. O ile właśnie no przy pierwszym przejściu nawet ich nie macie, to potem bardzo polecam zaopatrzyć się w dobre reliki. I ktoś może spytać, jakie to są dobre reliki. Polecam też, zanim podejmiecie się robienia trzypoziomowego Sanctum, zróbcie sobie dwupoziomowe Sanctum, ponieważ zabicie każdego bossa w Sanctum na każdym piętrze odblokowuje wam dodatkowe sloty na reliki. Więc kiedy zabijecie pierwszego bossa, odblokujecie dodatkowe sloty na reliki. Kiedy zabijecie drugiego bossa, odblokujecie kolejne sloty na reliki. Więc jeżeli chcecie podejść jakby z najlepszym arsenałem, z najlepszą możliwością do trzeciego bossa, no to dobrze by było odblokować po prostu więcej tych slotów na reliki oraz właśnie polatać trochę te mniejsze levelowe sanctum, żeby wyfarmić dobre reliki. A czym jest dobry relik? Przede wszystkim zwracacie uwagę na dwie statystyki, ale jedna to jest totalny priorytet i jest to Honor Resistance. I Honor Resistance, podobnie jak Cold Resistance, Fire Resistance, Lightning Resistance, Chaos Resistance, jest resistem, który występuje tylko w Sanctum. Cap Honor Resista to 75%, więc w momencie, kiedy byście biegli normalne Sanctum i jakiś przeciwnik uderzyłby was za 100 damage'a, za 100 honoru, to kiedy macie 75% Honor Resistance, ten sam przeciwnik uderzy was tylko za 25 honoru. No przyznacie, że jest to spora różnica, jakby nie patrzeć. To jest zdecydowanie najważniejsza rzecz, jaką chcecie mieć na swoim reliku. Drugą rzeczą jest maksymalny honor. Chcecie mieć jak najwięcej honoru i jak najmniej tego honoru tracić. Więc waszym pierwszym priorytetem jest zdobycie relików o łącznej sumie 75 resistów i fajnie by było, jakby przy okazji ten sam relik, który ma resisty, miał w sobie zwiększenie max honoru, a jeżeli tego nie ma i macie jeszcze wolne miejsce, to po prostu dopychacie to właśnie max honorem. W ten oto sposób macie gwarancję, że wasz honor no będzie najtrudniejszy do penetracji i będzie jak najmniejsza szansa, że utracicie ten honor w trakcie runa. Warto również nadmienić, że reliki, kiedy wkładacie je do swojego runa, no to one jakby oczywiście oddziaływują na cały run, ale one nie są konsumowane. To nie jest tak, że te reliki są jednorazowe, że je wkładacie, zaczynacie runa, jeżeli, nie wiem, przegracie, to te reliki tracicie. Nie. Od relików macie specjalnego relik lockera, specjalną skrzyneczkę, tam trzymacie wszystkie swoje reliki i te reliki normalnie są wielokrotnego użytku. Jest to zwykły przedmiot, który nie jest w żaden sposób konsumowany. Tak więc, kiedy już wiecie, czym jest honor, w jaki sposób jest liczony honor i w jaki sposób najlepiej moim zdaniem budować sobie reliki, no to wchodzicie na samo Sanctum.
I tutaj zaczynają się schody i różne mechaniki, których musicie być świadomi. Przede wszystkim, kiedy ukończycie pierwszy pokój, no to pierwsze co zobaczycie to to, że macie taką mapkę, podczas której podejmujecie wybory, co będziecie robić. I tutaj warto nadmienić, że mamy ogólnie 5 różnych rodzajów trialów, no tak naprawdę to 6, bo jeszcze jest boss trial, ale tego nie liczymy. I to jest bardzo ważne, ponieważ czasami musicie wiedzieć, w czym wasz build się czuje komfortowo i w czym wasz build się czuje dobrze, bo czasami warto jest wybrać pewien pokój nie ze względu na to, jaki przedmiot z niego otrzymacie, nie ze względu na to, że utrzymacie za niego najsłabszego debuffa, chociaż najczęściej jest decydująca rzecz, jeżeli chodzi o te debuffy, ale do nich sobie przejdziemy, ale czasami, jeżeli na przykład macie, załóżmy sytuację, że macie pokoje, w których wszystkie są takie same nagrody, to podejmujecie decyzję na podstawie dwóch rzeczy. Po pierwsze, dokąd was zaprowadzi ten pokój, bo tak jak widzicie na nagraniu, zawsze widzicie o dwa pokoje do przodu, chyba że zdobędziecie jakiś modyfikator, który wam to utrudni. Więc warto wiedzieć, że ej, może nie będę wchodził do pokoju, jeżeli następnym po nim pokojem, do którego muszę koniecznie pójść, bo mam akurat takie coś, że nie mogę wybrać innego pokoju, jest minus 40% damage'a, jaki zadaje przeciwnikom, no to może nie warto to pójść. Ale jeżeli takiego problemu nie ma i macie do wyboru trzy pokoje z dokładnie taką samą nagrodą, to warto jest spojrzeć na typ tego pokoju, ponieważ niektóre pokoje są po prostu łatwiejsze. Oczywiście w niektórych sytuacjach zależy od buildu, ale są pewne uniwersalne pokoje, które są po prostu łatwiejsze i w takiej sytuacji chcecie zminimalizować ryzyko tego, że utracicie honor. Więc teraz opowiem wam, jakie są dokładnie te 5 typów pokojów i które ja wam zalecam, żebyście jak najczęściej brali. Mamy Escape Trial. Escape Trial polega na tym, że macie taki pokój, w którym są porozrzucane kryształki i kiedy naciśniecie kryształek, to on się aktywuje, wyskakuje przez moment taki promień, który wam pokazuje, w jakim kierunku jest kolejny kryształ, no i musicie dobiec do tego kryształa i aktywować wszystkie kryształy, jakie są w pokoju. Jedynym haczykiem jest to, że na górze macie timer. I kiedy ten timer dobije do zera, to przegrywacie. Jednak warto nadmienić, że za każdym razem, kiedy używacie takiego kryształka, to dodaje on wam nieco czasu. Ja osobiście uważam, jako summoner, który kurde tak naprawdę jedyną mobilność to mam po prostu z moich butów z movement speedem, że Escape Trial jest to najłatwiejszy trial. Ponieważ na Escape Trialu, jak widzicie na nagraniu, możecie w większości przypadków po prostu na chama biec przed siebie, ignorując moby, dodżując w momencie, kiedy coś do was blisko podejdzie i po prostu biegać od kryształa od kryształa. Ten pokój się robi bardzo szybko i tak naprawdę jeżeli macie tam te buty do movement speedu 20%, no to bez większego problemu go zrobicie. Nie mówiąc o tym, że na przykład podczas Sanctum możecie u merchanta kupić boon, który wam daje 40% zwiększony movement speed, ale do boonów sobie przejdziemy też potem, więc to już w ogóle trywializuje Escape Triala. Zawsze praktycznie, kiedy mam dostępny Escape Trial i oczywiście nie mam za niego jakiegoś strasznego debuffa, to praktycznie zawsze od buta biorę Escape Triala. Mamy Chalice Trial, który też uważam za dość łatwy. Polega on na tym, że na samym początku podchodzimy do takiego wielkiego garnka. Chalice się chyba inaczej tłumaczy, ale brakuje mi słowa.
Podchodzicie takiego garnka pełnego krwi i on z kolei spawni elity. I znowu, podobnie jak kryształki, pokazuje wam przez chwilę, w którym kierunku te elity są. Biegacie po niezbyt dużej arenie, zabijacie te elity i wychodzicie z triala. Też dość przyjemny i łatwy trial, bardzo często go wybiorę, jeżeli mam na taką możliwość. Tak samo bardzo często wybiorę Ritual Triala, który polega czasami na tym, on się potrafi różnić, ale ogólnie chodzi o to, że potworki otwierają portale i czasami jest tak, że jest to mapka, na której jest na przykład 5 portali, musicie po prostu zabić zwykłych, magicznych przeciwników. Nie jest to zbyt trudne ani czasochłonne, a czasami potrafi się fartnąć w taki sposób, że macie jeden duży portal, którego po prostu pilnuje jedna elita i jakieś tam białe potworki wokół niego, co w ogóle po prostu wchodzicie, zabijacie tą elitę, zabijacie potworki, które podtrzymują portal, trial się kończy, wychodzicie z pokoju. Również potrafi to być mega prosty i przyjemny trial. I teraz dwa najbardziej problematyczne triale, których zawsze będę się starał unikać, to po pierwsze jest to Gauntlet. Gauntlet dla tych, którzy na przykład kojarzą, nie wiem, laby z PoE 1 albo Volty z Diablo 4, no to to są mniej więcej gauntlety, czyli to jest dość duża, długa mapa, na której macie różne pułapki, typu jakieś obkręcające się ognie, typu kolce wyrastające spod ziemi, zamknięte bramy, no i ogólnie najczęściej w tym trialu chodzi o to, że musicie odblokować sobie przejście, ponieważ tak jak mówiłem, macie pozamykane bramy, macie po całej mapie porozrzucane dźwignie, albo jak w Minecrafcie pressure plate, na które musicie wejść i wtedy po prostu odblokowują się odpowiednie drzwi, musicie po prostu znaleźć wyjście. Trial jest ten upierdliwy, ponieważ no nie dość, że musicie martwić się o pułapki, to normalnie są tam potwory, czasami potrafi dojść do takich sytuacji, że nie wiem, potwory po prostu z jednej strony na was nacierają, za sobą macie pułapkę, więc jesteście w takim miejscu, gdzie albo musicie się wpieprzyć w te potwory i zostać obici, albo się cofnąć i wejść w pułapki, żeby was potwory nie obiły. No ogólnie Gauntlet potrafi być problematyczny, potrafi być nieprzyjemny, raczej unikam Gauntletu i staram się go nie robić, chyba że muszę. I ostatnim typem pokoju, który troszeczkę mam wrażenie, że może być zależny od builda, czy będziecie go traktowali jako pokój, który zawsze wybierzecie, czy którego będziecie unikali, jest Hourglass Trial. I on polega na tym, że na środku jest taka klepsydra, aktywujecie ją i od tego momentu macie minutę 30, żeby przeżyć w tym pokoju. I jest to dość nieduży pokój najczęściej, w którym po prostu spawnią się przeciwnicy i musicie, no tak jak powiedziałem, przeżyć tą minutę 30. Ja mam w ogóle wrażenie, że czasami ten czas mi się kończył przed czasem. Nie wiem, czy to ma znaczenie, że na przykład, nie wiem, jak zabijecie ileś elit, to to się też kończy, czy po prostu mi się coś źle wydawało, coś mi się przewidziało, czy to był może jakiś bug. No ciężko mi powiedzieć, ale no ogólnie chodzi o to, że macie minutę 30 wytrzymać w pokoju. Na pierwszym floorze na przykład Hourglass Trial uważam, że jest łatwy i można go brać, ponieważ te pokoje są często dość duże, możecie się ustawić w takim miejscu, że te potwory będą miały problem do was dojść, będziecie w stanie kasować te potwory, przynajmniej ja to mówię znowu z perspektywy summonera, taki melee. Mógłby się w sumie z nimi w kółko ganiać w razie czego, jak wylosuje się duży pokój. Ale już na przykład na floorze trzecim te pokoje potrafią być dość ciasne, potrafią być małe, potrafią być jakieś dziury w tych pokojach, potrafią być wąskie korytarzyki w tych pokojach. No wtedy na takim Hourglass Trialu, kiedy jesteście w małym pokoju ściśnięci z potworami, które non-stop się spawnią, no ciężko jest po prostu uniknąć obrażeń.
Więc w takiej sytuacji, jeżeli wasz build czujecie, że nie radzi sobie z takimi obszarami, to raczej bym proponował Hourglass Triala unikać. I w ten oto sposób tak naprawdę dowiedzieliście się wszystkiego o 5 rodzajów pokoju. I mówię, to jest ważne, zwracajcie uwagę na to, nie tylko na debuffy opcjonalne, nie tylko na nagrody z danego pokoju, zwróćcie uwagę, do jakiego pokoju w ogóle wchodzicie. Bo naprawdę czasami pójście do złego pokoju, szczególnie jeżeli macie pewnego rodzaju buffy i debuffy, no może być podpisaniem na siebie wyroku śmierci. I może to być coś, co totalnie wam rozwali cały run. A skoro już o pokojach powiedzieliśmy, no to właśnie wróćmy jeszcze na chwilę do mapki i porozmawiajmy sobie o tych debuffach. Ponieważ jak widzicie, czasami kiedy wybieracie pokoje, to oprócz nagród, które są jakby w środku tego kółeczka, macie taką fioletową obramówkę. I to oznacza, że dostaniecie jakieś osłabienie w momencie do wejścia do tego pokoju. I te osłabienia mogą być różne. To może być coś tak nieznaczącego, jak na przykład, że nieznaczącego zależy się znowu od builda. Jeżeli gracie bez Energy Shielda, no to możecie dostać debuffa, że nie macie Energy Shielda. Oczywiście dla takiej postaci jak moja to byłby dramat, to jest coś, czego ja będę totalnie unikał i nigdy tego nie wezmę. Ale no jeżeli ktoś gra na Evasion, to takie nie masz Energy Shielda, no to kurde, darmowa wejściówka. Macie takie rzeczy jak, nie wiem, minus damage, o 40% zmniejszony damage od minionów i od spelli, macie podniesienie HP przeciwnikom o 50, macie coś takiego, że potwory są szybsze, macie coś takiego, że dropi mniej Sacred Watera, co jest akurat dość przyjaznym debuffem. No ogólnie jest tego mnóstwo, więc też zawsze wybierając pokój miejcie na uwadze to, jaki debuff dostaniecie. Czy wasz build jest w stanie wytrzymać ten debuff? Czy w połączeniu z jakimś może innym debuffem, który już macie, ten debuff nie będzie zbyt mocny. Niektóre debuffy też mają napisane, że na przykład skończą się w momencie, kiedy zabijecie bossa, więc na przykład jeżeli, kurczę, ten debuff nie jest jakiś mega inwazyjny, jesteście na przykład dwa pokoje przed bossem albo jeden pokój przed bossem, no to może warto pomyśleć, żeby jednak wziąć tego debuffa, ale z kolei kiedy dopiero zaczynacie run, no to może to już być głupszy pomysł, bo do bossa dojdziecie dość długo. No i tutaj niestety nie ma uniwersalnej metody, gdzie można powiedzieć, no bierz te debuffy albo nie bierz tych debuffów, bo to jest dużo rzeczy jest zależne od builda. Jedyne, co mogę powiedzieć, to raczej nie radzę brać debuffów, które wpływają wam na honor, chyba z oczywistych względów, chociaż to też zależy, bo na przykład jeżeli macie na przykład debuff, który może nie wydawać się taki straszny, na przykład to, że nie widzicie jednego pokoju do przodu, czyli zamiast widzieć dwa pokoje do przodu na mapie, widzicie tylko jeden pokój, no to jest naprawdę straszny debuff i tego bym nie brał, bo to naprawdę może was wrzucić na potężne bomby, jednak planowanie tej trasy jest bardzo istotne. Wiadomo, nie unikniecie wszystkiego, bo widzicie jednak tylko dwa pokoje do przodu i czasami RNG może być złe, ale jednak zabranie sobie możliwości widzenia tych pokoi, no potrafi być naprawdę problematyczne. I teraz, kiedy już wiecie też o tych debuffach, to warto powiedzieć o samych nagrodach w pokojach, ponieważ mamy ich kilka, też pewnie nie wymienię wszystkich, ale powinniście zwrócić przede wszystkim uwagę na merchantów, na fontanny oraz na shriny. Sacred Water. Właśnie może to jest dobry moment, żeby powiedzieć, czym jest w ogóle Sacred Water, ponieważ macie na przykład pokoje, które dają wam fontanny z Sacred Water. Sacred Water właśnie to jest taka waluta obowiązująca wewnątrz Sanctum, I ją możecie wydawać właśnie chociażby u merchantów albo w shrine'ach. W shrine'ach tam zazwyczaj to jest jakaś symboliczna kwota, na zasadzie, nie wiem, 5 Sacred Water. U merchantów już rzeczy potrafią kosztować więcej, ale ogólnie polecam naprawdę często rozglądać się za merchantami, jeżeli macie Sacred Water, bo merchanci potrafią sprzedawać naprawdę super boony. Potrafią na przykład sprzedawać takie rzeczy jak właśnie wspomniany wcześniej 40% zwiększony movement speed. Potrafią wam jednorazowo odnowić nieco honoru, potrafią wam dawać jakieś takie boony typu, że za każdym razem jak ukończycie pokój odzyskacie, za każdym razem jak na przykład zabijecie bossa, to odzyskacie nieco honoru. Za każdym razem jak napijecie się z tego shrine'a, to odzyskacie nieco honoru. Nie mylić shrine'ów z Sacred Water Fountain. Sacred Water Fountain, czyli fontanna, który jak się napijecie, dostajecie Sacred Water, to jest zupełnie inna rzecz niż shrine, którym za Sacred Water kupujecie boony, bo to mi się na początku myliło. Więc jeżeli macie tak powyżej, nie wiem, 220-280 Sacred Water, naprawdę warto się rozglądać za pokojami z merchantami, bo naprawdę tam są boony, które potrafią uratować wam runy i które potrafią niektóre runy nawet strywializować. Więc to jest warte uwagi. Szczerze mówiąc, jeżeli chodzi o klucze, to już zależy od was samych. Większość z was podejrzewam, że jednak na początku przynajmniej nie mówimy o endgame'owym sanctum, którego ja zresztą jeszcze nie robiłem. No kurczę, robimy to sanctum po to, żeby zdobyć ascendancję. Niech ci się oczki nie zaświecą tym lootem. Jeżeli masz do wyboru zdobyć faktycznie coś ciekawszego, to raczej olewaj te skrzyneczki, olewaj te kluczyki, bo no idziesz tutaj po ascendancję, a nie po drop. Przynajmniej ja tak do tego podchodzę. I przede wszystkim właśnie warto też odwiedzać pokoje, gdzie są te shrine'y, ponieważ tam możecie właśnie zdobyć dobre buffy, albo czasami możecie trafić taki shrine, że zyskujecie randomowy buff, ale też tracicie randomowy debuff, więc tam naprawdę fajne rzeczy można znaleźć. Czasami w shrine'ach też macie możliwość na przykład usunięcia konkretnego debuffa, ale wtedy losuje wam się jakiś losowy inny debuff, więc to też jest takie trochę ryzyko, ale ważne jest to, jeżeli chodzi o te takie shrine'y, gdzie macie coś za coś, a nie, że macie tylko pozytywne efekty, to możecie jak najbardziej ukończyć pokój, wejść w interakcję ze shrine'em, zobaczyć, że wam się nic nie podoba i nic nie wybrać. Więc czasami jakby shrine to potrafi być taki pokój bez żadnych konsekwencji. Po prostu nie musicie podejmować żadnej interakcji w tym pokoju, co w momencie, kiedy na przykład, nie wiem, macie takiego shrine'a i macie dookoła same gówniane rzeczy, no to nawet jeżeli wam się tam trafią jakieś złe modyfikatory, no to nie musicie z nich korzystać. I to warto też mieć jak najbardziej na uwadze. Więc ogólnie takim sukcesem do ukończenia Sanctum no jest po prostu podejmowanie dobrych decyzji. Czasami warto jest przyjąć debuffa jakiegoś słabszego, jeżeli na przykład gwarantuje wam to, nie wiem, pójście dwa razy do Escape Triala i do Ritual Triala albo do Chalice Triala, bo po prostu czasami warto jest przygarnąć jakiegoś słabego debuffa za to, żeby po prostu mieć 2-3 pokoje łatwych challenge'y przed sobą, które na pewno wiecie, że jesteście niemalże w stanie przejść bez otrzymania obrażeń w honor. Ważne jest to, abyście przed wejściem do Sanctum upewnili się, że macie skapowane rezisty na honor i jak najbardziej podniesiony maksimum honor. Ważne jest, żebyście nie kierowali się tylko i wyłącznie nagrodami, ale tym, Jakie konsekwencje mogą te nagrody ze sobą nieść. To jest w sumie już takie podsumowanie troszeczkę. Trzymajcie zawsze Sacred Water, szczególnie jeżeli wam zależy na ascendancji, a nie przedmiotach, ponieważ kiedy pokonacie bossa, jak jesteście w tych pokojach, które wcześniej na niższych poziomach wam dawały już ascendancję, tam możecie albo pójść do merchanta, albo wymienić całe wasze Sacred Water na klucze. Zajrzyjcie najpierw do tego merchanta, zobaczcie, czy nie sprzedaje jakichś zajebistych boonów, które naprawdę mogą wam strywializować run. Nie jesteście tu po drop, raz jeszcze powtórzę, jesteście tu po ascendancję. Graj ostrożnie, graj z głową i miej na uwadze, że mimo wszystko to jest taki tryb, który zawiera w sobie sporo RNG i czasami ten run po prostu może nie wyjść, nieważne jak byś się nie starał, nieważne ile poradników byś nie obejrzał, jak dobrze byś nie podejmował decyzji, czasami po prostu RNG będzie przeciwko tobie i nic z tego nie wyjdzie. Tak więc wydaje mi się, że opowiedziałem wam wszystko tak naprawdę, co musicie wiedzieć o Sanctum. Wszystko, co najważniejsze o relikach, o honorze, o podejmowaniu decyzji, o rodzajach pokojów, o debuffach, o bonach. Mam nadzieję, że dzięki temu poradnikowi uda wam się zrobić Sanctum nieco łatwiej i że będziecie po prostu podejmować decyzje bardziej świadome, które zaprowadzą was finalnie do zwycięstwa. Wbijajcie na mojego Twitcha, na Twitch TV darthian podłoga, jeżeli macie jakiekolwiek pytania albo chcecie po prostu posiedzieć razem. I to w sumie wszystko, co miałem do powiedzenia. Darthian bez odbioru.